Kiedy byłam w szokującym wieku ośmiu lat, napisałam swoją pierwszą książkę i był to szokujący bestseller pod tytułem Upiorne Miasto. Mówię, że był to bestseller, ponieważ pod wpływem tego, że ta książka wygrała u mnie w szkole jakiś tam konkurs, postanowiłam, że ja tak właściwie jestem kolejną J K Rowling i skserowałam tą książkę jakieś trzydzieści razy, po czym wciskałam ją moim rodzicom za parę groszy, żeby, wiecie, mogli kupić ode mnie tę książkę. Generalnie po latach myślę, że nadal większość z Was stwierdziłaby, że był to absolutny banger, bo fabuła tej książki wyglądała mniej więcej tak. Przepraszam bardzo. Mhm, tak? Mogę się dowiedzieć, która godzina? Em, na ten moment widzę, że piętnasta trzydzieści. A, dziękuję bardzo. Em, nie ma sprawy. Tak w ogóle to nie wiem, czy zauważyłaś, ale ja y, jestem wampirem. Naprawdę? Serio? Nie no, naprawdę, zobacz. Cześć, jestem Karolina, w sensie Tostyikawa i kiedy miałam, y, ile? osiemnaście lat, napisałam swoją czwartą skończoną powieść.
Zanim zaczniemy ten odcinek, mam jeszcze jedno bardzo szybkie ogłoszenie. Mianowicie, uwaga, drumroll, zostałam nominowana w rankingu Opowiem Ci i to nawet w nie jednej kategorii, bo możecie znaleźć mnie w podcast, booktube, booktok i bookstagram, czyli czterech kategoriach. Linki do głosowania zostawię Wam oczywiście w opisie, no i zachęcam Was do zagłosowania na mnie, to by było trochę głupie, jakbym tego nie zrobiła. E, dziękuję też wszystkim osobom, które mnie nominowały, naprawdę bardzo dużo to dla mnie znaczy i tak wiecie, lekko zasugeruję, że dla mnie najważniejsza jest kategoria booktube, bo w tą platformę wkładam zdecydowanie najwięcej serca i najwięcej pracy, więc będę bardzo wdzięczna e, za wszystkie Wasze głosy.
Dedykacja mojej książki, tej, którą skończyłam pisać w tym roku, brzmi: Do wszystkich nocnych koszmarów, które zawsze stoją tuż za moimi plecami. To jest pierwsza z wielu historii, które mam do opowiedzenia. Dajcie mi więc jeszcze trochę czasu. I ja tę dedykację miałam w głowie od bardzo, ale to bardzo dawna, z bardzo prostego powodu. Ja zawsze wiedziałam, że chcę pisać i że muszę pisać. I zawsze w życiu było coś, co mówiło mi, że nie jest to najlepszy pomysł. Generalnie nie wiem, czy próbowaliście kiedyś powiedzieć swoim bliskim albo nową poznanym osobom, że wiążecie swoją przyszłość z czymś kreatywnym, z jakąś pracą kreatywną, na przykład nie do końca związaną z naukami ścisłymi, ale zwykle takie rozmowy przebywają nie tylko niezwykle barwnie, ale również niezwykle stereotypowo. Chyba wszyscy zgodzimy się, że świat w pewnym sensie stoi przeciwko kreatywności, aż do momentu, w którym ta kreatywność nie staje się powszechnie szanowana. Wszyscy podziwiamy wielkich artystów, bardzo popularnych pisarzy i wybitnych malarzy. Mało kto patrzy jednak na drogę tych ludzi, na to, że żeby stać się szanowanym pisarzem, znanym publicystą czy też wielkim malarzem, trzeba najpierw być nic nieznaczącym szarym człowiekiem, który decyduje się poświęcić całkowicie swojej pasji.
Często, i w historii literatury mamy takich przypadków naprawdę bardzo, ale to bardzo wiele, takie osoby były bardzo nieszanowane za swojego życia, a doceniono je dopiero po śmierci. Ja od zawsze wiedziałam, że będę chciała wiązać swoją przyszłość z rzeczami związanymi z literaturą, z pisarstwem. Poszłam na takie studia, znalazłam sobie taką pracę, już pracowałam przy redakcji paru tekstów i naprawdę nic w życiu nie sprawia mi więcej przyjemności. Kojarzycie tę jedną osobę w liceum, która jakimś cudem przeczytała wszystkie lektury? To nie jestem ja, bo ja nie przeczytałam trzech, nie przebrnęłam przez Ferdydurkę, po prostu nie lubię takiej literatury. Przepraszam wszystkich fanów Ferdydurkę, jestem pewna, że ja po prostu czegoś nie dostrzegam w tej książce. Ale byłam blisko, bo przeczytałam wszystkie lektury oprócz trzech i zdecydowana większość z nich przypadła mi do gustu i w jakiś mniejszy lub większy sposób mnie zaangażowała swoją fabułą. Moją ulubioną książką w liceum była Iliada, a na drugim miejscu mamy stojących za mną Chłopów, którzy w tym roku doczekali się świetnej ekranizacji. Jeśli jeszcze nie widzieliście Chłopów, to idźcie do kin. Naprawdę bardzo, ale to bardzo polecam ten film. Oglądacie teraz pewnie ten materiał i zastanawiacie się, o czym on tak właściwie jest, bo przecież nie będę tutaj przez cały film siedzieć i narzekać na to, że komuś nie podobało się to, że ja chcę być pisarką, bo na koniec dnia nie wiem, czy zauważyliście z mojego kontentu, ale mnie średnio obchodzą opinie innych ludzi na temat mojego życia. Nie. Narzekanie kończy się tutaj, wróci dopiero pod koniec. Zawsze wiedziałam, że jeśli założę kanał na YouTubie, a założyłam, nie wiem, czy zauważyliście, to chciałabym zrobić film o pisaniu, bo ja muszę o tym mówić. Muszę o tym mówić cały czas. Jeśli znacie mnie prywatnie, to wiecie, że mówię dużo o książkach, ale książka, o której mówię najwięcej, jest właśnie moją książką. Wielu pisarzy porównuje pisanie do oddychania, twierdząc, że bez tej czynności nie potrafią po prostu normalnie funkcjonować i ja zdecydowanie jestem jedną z tych osób. Mnie tak naprawdę nie interesuje, co będę pisać. Mogę pisać zarówno formy fabularne, takie jak książki czy opowiadania, czy też eseje i artykuły. Dla mnie ważne jest to, żebym po prostu pisała i żebym w tym pisaniu wyrażała siebie. Zawsze wiedziałam, że będę chciała pisać fantasy, a przynajmniej od fantasy moją przygodę z byciem autorem zacząć, bo to właśnie ten rodzaj literatury był mi najbliższy przez lata. Nigdy nie musiałam inspiracji do pisania fantastyki szukać daleko, bo ta inspiracja dla mnie, jak i dla większości osób, które rzeczywiście piszą formy fabularne, jest absolutnie wszędzie. Naprawdę uwierzcie mi, czasem wystarczy się po prostu rozejrzeć i dostrzegacie mnóstwo, ale to mnóstwo elementów, które na co dzień po prostu mijacie na ulicy i nawet nie zwracacie na nie uwagi, które przy odrobinie zastanowienia się nad nimi mogą się okazać czymś Naprawdę niesamowitym. Ta inspiracja jest w absolutnie wszystkim. Zdradzę Wam, że głównym pomysłodawcą mojej książki, tej, którą skończyłam w tym roku, Prostego sposobu na bezpamięć, było pole. Mając czternaście lat, po prostu pojechałam ze znajomymi na pole i kiedy tak siedzieliśmy na tym polu, rozejrzałam się i miałam taką dziwną realizację, że to jest świetne pole. Ktoś powinien napisać książkę i główna, najważniejsza scena w tej powieści powinna rozgrywać się właśnie na tym polu. Takiego potencjału po prostu nie można zmarnować. I postanowiłam, że go nie zmarnuję i po czterech latach wymyślania i pisania i robienia notatek napisałam książkę, której główna scena, scena dzieje się na tym polu. Dla mnie ogromną inspiracją do pisania były też na przykład zawsze pociągi. W Prostym sposobie na bezpamięć, czyli mojej książce, jest taki fragment, w której główna bohaterka trochę rozmyśla na temat przebywania na dworcach i to są w stu procentach moje rozmyślania, ona je po prostu bezczelnie ukradła, bo ja uwielbiam obserwować, jak na dworcach czas płynie dużo szybciej i inaczej niż dosłownie w każdym innym miejscu. Wszystko jest ustalone na konkretną godzinę, chociaż wiemy, że w Polsce z pociągami przyjeżdżającymi na konkretną godzinę czasami bywa różnie. To obserwujemy, jak taki zamknięty w bardzo stalowych ramach czas wpływa na ludzi, którzy śpieszą się. I dworzec zawsze był dla mnie takim miejscem, na którym widzę, że każdy człowiek tak naprawdę dąży do jakiegoś bardzo konkretnego celu. Przynajmniej w tym jednym momencie. Największa inspiracja przychodzi do mnie oczywiście w ludziach i napotkać ją można zarówno w takich bardzo, ale to bardzo wyniosłych sytuacjach, jak na wystawie sztuki, gdzie zastanawiacie się, jak umysł innego artysty stworzył coś tak kreatywnego, coś, nad czym wy musielibyście się długo zastanawiać, a dla tej osoby była to po prostu bardzo oczywista ekspresja ich myśli. Taka inspiracja może przychodzić do was z książek, które czytacie, książek, które przecież stworzyli ci ludzie. Ja na przykład miałam takie bardzo inspirujące doświadczenie czytając Babel Rebeki Kuang, autorki, o której będę nagrywać cały odcinek na ten kanał, gdzie przeczytałam sposób, w jaki wymyślony jest jej system magiczny, który opiera się na genialnej zależności między zmieniającymi się językami, którym, którymi posługują się główni bohaterowie. I pomyślałam sobie, że to jest najbardziej naturalna rzecz. Jeśli tworzyłabym świat magiczny, to znając już to, co Rebecca Kuang stworzyła, uznałabym taki system magiczny za coś bardzo naturalnego i wręcz oczywistego, a jednak nie wpadłam na to wcześniej. Ona na to wpadła i to było absolutnie genialne.
Ale taka inspiracja przychodzi do człowieka też w bardzo prostych sytuacjach. Czasami jadę sobie po prostu pociągiem albo idę chodnikiem i nagle widzę przed sobą jakiś taki kadr, na którym są ludzie, czasami ich nie ma. I patrzę na ten kadr i myślę, że ta jedna klatka wyciągnięta z rzeczywistości mogłaby opowiedzieć albo być początkiem naprawdę niesamowitej historii. Warto oczywiście zaznaczyć, że nie wszystkie te klatki w mojej głowie są przerobione potem na jakieś niesamowite, fantastyczne czy tam niefantastyczne historie. Zdecydowana większość z nich zapada mi w pamięć dosłownie na chwilę, a potem zostawiam je, wracając do jakiejś większej historii, którą już mam dobrze przemyślaną. Ale gdyby ktoś chciał i czuł taką potrzebę, taką jak ja czuję, taką jak czuje mnóstwo innych osób, to taki fragment rzeczywistości można sobie po prostu wziąć, zapisać w głowie i zainspirować się do czegoś naprawdę niesamowitego. To jest strasznie interesujące zjawisko, nad którym ja nie sądzę, że ludzie dostatecznie dużo się zastanawiają, a przynajmniej nie teraz. Bo właśnie takie urywki rzeczywistości, te pojedyncze ujęcia z życia są inspiracją dla zdecydowanej większości dzieł sztuki, które my dzisiaj znamy. To jest tak niesamowite, że ja cztery lata temu pojechałam ze znajomymi na pole i z tego jednego dnia, z tego jednego wydarzenia powstało osiemdziesiąt dwa tysiące słów historii. Bohaterowie, sytuacje, świat, magia, które na tym polu absolutnie przecież nie istniały, chyba że widzieliście je na tym polu. To jest niesamowite, że Donna Tartt, patrząc na obraz, który zdaje się być bardzo prosty i naprawdę przedstawiający jeden bardzo konkretny przedmiot, była w stanie zainspirować się do tego stopnia, żeby stworzyć na jego podstawie całą, naprawdę bardzo długą powieść. To jest naprawdę szokujące, że jedna piosenka nieraz wystarczy, żeby zalęgnąć komuś w głowie pomysł na książkę, który ten ktoś potem zrealizuje i wyda i ludzie to kupują i to czytają i chwalą to, albo tego nie chwalą, mówią, że to jest okropna, najgorsza rzecz, jaką czytali, ale to wszystko narodziło się w czyjejś głowie po prostu ze względu na jedną rzecz, jedną sytuację, która im się przydarzyła i to wystarczyło. To jest niesamowite, ile znajomych poznałam przez to, że razem czytaliśmy wszyscy Szóstkę Wron, All for the Game albo na przykład Percy'ego Jacksona czy Harry'ego Pottera, bo ci ludzie po prostu znają tę samą historię. Dzięki temu, że ktoś usiadł i wymyślił coś, co przyszło mu do głowy być może skądś, być może znikąd, my teraz mamy wspólne tematy do rozmowy na lata. I wiecie, co jest absolutnie najlepsze w tym wszystkim? To jest świetne, naprawdę niesamowite, że każdy człowiek, dosłownie każda osoba, która żyje, Może sobie znaleźć takie momenty w rzeczywistości, które może przetworzyć coś, w coś niezwykłego. I nie musi nic z nimi robić. Nie musicie pisać powieści, nie musicie, nie wiem, pisać wierszy, malować obrazów. Możecie po prostu się na chwilę zatrzymać i zauważyć coś szczególnego. To jest świetne, że możecie postanowić, że to spiszecie i ludzie będą o tym, co napisaliście, rozmawiać, będą przetwarzać jakieś dzieło i najbardziej niesamowitą rzeczą jest to, że niektórzy odbiorą wasze myśli zapisane na papierze w zupełnie inny sposób niż wy je odbieraliście. Powstaną różne interpretacje waszego utworu i waszych myśli, które nie mają nic wspólnego z tym, co wy spisaliście i to jest niesamowite. Ludzie będą szczerze kochać wasze postacie, uwielbiać wszystko, co stworzyliście, będą robić sobie tatuaże i dekorować pokój, tak żeby przypominał im o postaciach, które wy stworzyliście. Będą absolutnie nienawidzić niektórych aspektów waszej powieści, będą je krytykować i nagrywać głupie filmy na YouTubie o tym, że hej, ta powieść jest okropna i nie czytajcie tego, bo to jest strasznie głupie i tak dalej. Niezależnie od tego, czy te historie będą spisywane, czy nie, one zawsze będą jakoś tam powstawać, bo historia już nam to pokazała. Tak jak dzisiaj oglądamy wszyscy niesamowitą interpretację Chłopów, która mimo że jest dość dobrą ekranizacją dzieła, to jednak w niektórych aspektach znacznie się od niego różni i zdecydowanie nie jest takim stuprocentowym odzwierciedleniem dzieła Reymonta, tak za dwieście trzysta lat ktoś w jakiś zupełnie inny sposób, który teraz jeszcze nie istnieje, będzie artystycznie interpretował dzieło, które powstaje za miesiąc albo które już powstało w twojej albo w mojej głowie. Moja wiadomość tutaj jest jedna i jest bardzo prosta, że jeżeli macie z tyłu głowy taką dziwną potrzebę, która od lat nie daje wam spokoju, że chcielibyście napisać książkę, wiersz, opowiadanie, wydać piosenkę, rysować, malować, cokolwiek przychodzi wam do głowy i nie możecie się pozbyć tej myśli, że bardzo chcecie to zrobić, to wiedzcie, że od tego się zaczyna. Musicie po prostu wyczuć tą potrzebę, a to, czy z nią coś zrobicie, zależy już tylko i wyłącznie od nas. Więc y, zachęcam was do tego, abyście tworzyli, bo warto. Jeśli jakimś cudem dotrwaliście do końca tego jakże nietypowego materiału, to zachęcam was ponownie do zasubskrybowania mojego kanału. Jako że zbliżamy się do dziesięciu tysięcy obserwujących, za co dziękuję bardzo. Jestem, jak wiecie, nie tylko tutaj, ale również na Bookstagramie i na BookToku, gdzie nazywam się dokładnie tak samo, czyli po prostu Tostyikawa. Dajcie mi znać w komentarzach, co uważacie o takich filmach oraz jeżeli jesteście autorami jakichś prac, którymi chcielibyście się pochwalić, to również możecie mi podesłać w komentarzach jakieś tytuły, linki i tak dalej, i tak dalej.